Chcę na wstępie bardzo podziękować za zaproszenie. To jest zawsze ogromne wydarzenie. Wielki lęk w sercu, ale taki lęk związany z szacunkiem wobec słuchaczy. To jest dobry lęk, dlatego że jesteście wymagającą grupą, która wiele rzeczy i poznała, i przemyślała. Mówić więc o tak ważnym temacie jak cena nadziei we współczesnym świecie, jako problem duchowy, jako problem społeczny także, to jest trudna sprawa, bo słuchacz wymagający. Ale jestem pełen podziwu dla tej inicjatywy. Tydzień z Ewangelią to jest, moi drodzy, coś jakby ktoś przewidywał parę lat temu całą myśl duszpasterską Benedykta szesnastego. On jest zauroczony postacią Jezusa Chrystusa. Przygotowuje właśnie wywiad, rzekę, której tytuł będzie Światło Świata. Prowadzi więc do Ewangelii, by tam zaczerpnąć, przemyć wszystkie swoje, swoje ewentualne przestrzenie, oczyścić je, przemyć swoje, twoją twarz, na nowo spojrzeć na świat. Można tylko wtedy, gdy się zaczerpnie, sięgnie do Ewangelii. Ale przepraszam, to tylko tak tytułem wstępu i tytułem takiego grzecznościowego rzeczywiście ukłonów w kierunku organizatorów i państwa, którzy ten czas wolny po robocie poświęcacie na słuchanie, co nie jest taką cechą współczesnego człowieka. Wolałby każdy dzisiaj prawdopodobnie oglądać. Ktoś, kto przychodzi dla słów, jest rzeczywiście wyjątkiem w tych czasach, kiedy ikonosfera już dawno zmiażdżyła nam logosferę. Ilość obrazów przytłoczył, zasypał ilość słów. Słowa już niewiele znaczą. Dla was jednak ciągle są ważne i całe szczęście. Proszę Państwa, pozwólcie, że ten temat tak bardzo frapujący, cena nadziei, łączy, jak widać sam tytuł, łączy dwie rzeczywistości. Coś, co jest niezwykle wymierne, coś, co ma swoją wartość, coś, co się pieniądzem nazywa, coś, co można kupować za zawartość portfela, co jest elementem pensji naszej codziennej czy tam miesięcznej, z czymś, co jest absolutnie nieuchwytne, duchowe, niewymierne. Człowiek, człowiek jednak próbuje to ciągle sprasować i podać jako coś, co może być towarem. Wszystko by chciał mieć, zrobić w formie, podać w formie towaru. Ta tendencja jest stara w historii. Przepraszam, że sięgnę do akurat zeszyta Oświęcimskiego numer dziewiętnaście. Zawiera on księgowość obozu Auschwitz i obliczenia bardzo karkołomne, tragiczne, makabryczne wprost, związane z przeliczeniem człowieka na Reichsmarki.
Z każdego człowieka Trzecia Rzesza musiała wycisnąć tysiąc sześćset trzydzieści jeden marek. tysiąc czterysta trzydzieści jeden to było z przymusowej pracy. W ciągu dziewięciu miesięcy po tyle miał więzień żyć. Darmowa robota, nieopłacana robota, a więc jeden z grzechów wołających o pomstę do nieba, zatrzymanie zapłaty, zatrzymanie sprawiedliwej równowartości za robotę, było tutaj podstawą tej gospodarki, tego bogacenia się na więźniach. Makabryczne jednak są te dalsze dwieście Reichsmarek, które zyskiwano z każdego więźnia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku ukazała się praca doktorska. Doktor Scholz obronił tę pracę na Uniwersytecie Wrocławskim, to był niemiecki uniwersytet wtedy, gdzie, y, która dotyczyła odzyskiwania złota dentystycznego. Za tą pracą doktorską w tym samym roku poszedł rozkaz Himmlera, by wszystkich więźniów rejestrować przy obozie, przy wejściu do obozu, rejestrować jego uzębienie, zwłaszcza złoto. I gdy był już ofiarą do spalenia, wtedy Sonderkommando miało obowiązek siłą rozewrzeć jego usta i wydobyć złoto dentystyczne. Łącznie w księgowości obozu Auschwitz jest sześć ton złota dentystycznego, przesłanego bezpośrednio do Centralnego Banku w Berlinie. Ale to oczywiście nie wszystko. Z człowieka można zyskać jeszcze włosy. Czyli sześćdziesiąt ton włosów. Pokwitował odbiór tyle, takiej ilości włosów zakład w Kieczu koło Opola. Teraz to się nazywają Śląskie Zakłady Pluszu i Dywanów. Włosy, które miały długość powyżej dwóch centymetrów, były użyteczne dla tego zakładu. Za kilogram włosów obóz otrzymywał pół marki. Niedużo, ale nie wolno nic marnować. W oszczędnym, precyzyjnym świecie wszystko ma swoją cenę. sześćdziesiąt ton włosów było użytych jako dodatek do przędzy, bowiem włosy nie nasiągają wilgotnością i z takiej przędzy można robić świetne skarpety dla marynarzy okrętów podwodnych i kolejarzy prowadzących zwłaszcza pociągi wojskowe zimą. Auschwitz handlowało.
Ale to też nie wszystko. Można było sprzedać szkielety niektórych więźniów. Uniwersytet, Uniwersytet w Strasburgu pokwitował odbiór ponad dwustu szkieletów spreparowanych na polecenie profesorów, uczonych, którzy przybyli. Nie ma coś takiego jak wzór człowieka, czy model idealny człowieka. Każde kości są indywidualne i jedyne. Student medycyny najlepiej jak się uczy anatomii na konkretnej jednostce, konkretnym osobniku. Stąd potrzebują szkieletów do nauki anatomii. Ponad dwieście więźniów tak swój żywot skończyło, że profesorowie wskazali, kogo mają spreparować i oni go już spreparowali. Auschwitz sprzedało więc szkielety. Oczywiście wcześniej w odpowiedni sposób, żeby nie uszkodzić tych szkieletów, trzeba było ludzi zamordować. Ale to nie wszystko. Gdy palono stos, zwłoki na stosach, szkoda było tłuszczu ludzkiego. Jest on dobrym paliwem, zwłaszcza wtedy, kiedy trzeba dodawać paliwa do płonących trupów. Bowiem ludzie wychudli, same szkielety obleczone skórą, a więc ci, którzy byli w więzieniu długo, trzeba było podpałki specjalnej, tłuszcz wcześniej zebrany z ludzi, z więźniów zagazowanych i palonych na stosach, zanim było, krema-, zanim była, było krematorium. Gromadzono w ten sposób, że wokół, sto, wokół stosu zwłok kopano rowek, jak przy namiocie, który zbiera wodę spływającą, deszczówkę spływającą z namiotu, prawda, by kanalizować tę wodę. Ten tłuszcz był gromadzony w tych rowkach, później go odkładano do taczek, do różnego rodzaju beczek i był używany jako paliwo. Oszczędność, po prostu zwykła oszczędność. To, że to tłuszcz ludzki, nie robi przecież większego znaczenia. Tak więc przez wiele lat, co miesiąc dwieście kilogramów ciała ludzkiego służyło jako do produkcji owego bulionu. Więźniowie, to makabryczny szczegół, więźniowie na sądzie, na procesie oświęcimskim dowiedzieli się, którzy wieźli owe, ową dwukołówkę za Auschwitz, gdzie był przygotowany bulion do Rajska, dowiedzieli się, że gdy po drodze podkradali to mięso i podpijali ten bulion, to po prostu spożywali ciała swoich współtowarzyszy niedoli. Moi drodzy, te makabryczne wyliczenia księgowe w Auschwitz sprowadzają się do jednego. Nic nie może się zmarnować. Człowiek ma po to rozum, żeby wszystko przeliczył, wyliczył.
Jedna z najwybitniejszych Polek, jedna z niewielu profesorek przedwojennych, Karolina Lanckorońska, profesor Uniwersytetu Lwowskiego, gdy Niemcy po raz pierwszy w Gadzinówkach ogłosili, że odkopali w Katyniu groby oficerów polskich, mówi, początkowo, zanim zobaczyłam zawartość tych gadzinówek, gazet okupacyjnych, nie wierzyłam, że to Rosjanie, myślałam, że to Niemcy. Ale niedługo później zobaczyłam w owych gadzinówkach zdjęcia tych grobów. Zaraz wiedziałam, że to musieli zrobić Rosjanie. Bo jest niemożliwe, żeby Niemcy zostawili przy oficerach polskich srebrne papierośnice, medaliki, obrączki. Są na to zbyt chciwi. Nie pozwoliliby na to. Preparowali dokładnie trupy. Było to zbyt cenne dla nich. Tak ona w swoich wspomnieniach wojennych zapisała. Zresztą są tacy analitycy historii, którzy twierdzą, że druga wojna światowa była możliwa tylko przez chciwość, niemiecką chciwość. Bo to, że kupowali tanią odzież zdartą z Żydów czy Polaków, czy Cyganów, wprowadzanych do obozów koncentracyjnych, to przecież nie ich niewiedza. Żydzi zażądali, żeby na ruinach synagogi w Berlinie napisać na tabliczce napis: gdy będą mówić, że nie wiedzieli, że nie wiedzieli, nie wierzcie. Korzystali z darmowej roboty niewolników polskich. Odzież zdartą w Auschwitz czy w innych obozach kupowano za psi grosz. Zyskiwali, zarabiali na wojnie. Opłacała się ona, ona zamykała usta. Zresztą to jest stara prawidłowość. To jest stara prawidłowość. Po co pytać, skąd coś jest, jak można zarobić? Po co pytać? Jak można coś łatwo zyskać? Zresztą to jest jedna z pokus, już przechodzimy na grunt zagrożeń duchowych. Pokus, które się łączą z podszeptem szatana tam na pustyni, przy spotkaniu z Jezusem. Łatwizna. Po co robić na chleb? Rzeknij, a te kamienie staną się chlebem. Nie ma tutaj żadnego innego zła. Jakie to jest zło? Jakby ktoś kamieniem kogoś uderzył, zrozumiałe, krzywda.
Jakby komuś ktoś kamień ukradł, też zrozumiałe. Kradzież. Ale zwykły kamień na drodze zamieniam na chleb. Gdzie tu jest jakaś pokusa? No jest. Łatwizny. Żeby był chleb, trzeba orać, siać, czekać z lękiem, czasem i z wielką obawą, a później w odpowiedniej porze wyjść na pole i znowu żnąć, wymucić, zmielić, zaczynić, upiec i wreszcie smacznego. Po drodze więc popękane dłonie, po drodze wiele kropli potu, wiele lęku, wysiłku. Łatwizna. Łatwizna, która jest podszeptem niezwykle niebezpiecznym. A co mi nie wolno coś zjeść? czterdzieści dni nic nie jadłem. Wolno. Ale nie taki łatwy chleb. Co mi nie mogę być zdrowy, skoro tyle lat choruję? Możesz, ale nie za wszelką cenę. To jest to samo. Co, nie mogę się zadowolić swoją urodą, ucieszyć swoim pięknem? Wystarczy trochę okaleczyć swoje ciało. No, nie za wszelką cenę, ale możesz pragnąć być piękna, być kochana. Doświadczyć miłości nie mogę? Kupię sobie miłość. Każdy ma nadzieję, że to życie przejdzie w miarę spokojnie, ale łatwizna pojawia się jako oferta nieustannie obecna przy zwłaszcza tych punktach naszego życia, naszej drogi życia, które łączą się z niepewnością. Człowiek nie chce sobie uświadomić prostej rzeczy. Najważniejsze sprawy w naszym życiu nie zależą od nas. To jest tak oczywiste i tak nie do przyjęcia. Nie do przyjęcia dla ludzi. Pytał cię ktoś, kiedy chcesz żyć? Z jakim kolorem skóry? W jakiej rodzinie? W jakim narodzie? Ktoś ci zaproponuje, wybierz sobie rodzaj choroby z encyklopedii zdrowia? Co, noga, ręka, nerka, serce, głowa? Ktoś cię myśli zapyta, czy chcesz przeżyć prawdziwą miłość? Przecież wierzyłeś, że będzie prawdziwa. Na pierwszym zakręcie wyleciał z tego zakrętu. Zdradził. Ból, pęknięte serce na całe życie.
Nie wszystko. Mało tego, najważniejsze rzeczy w naszym życiu nie zależą od nas. Ktoś cię zapyta, ile chcesz żyć? Jeszcze nie teraz? Wiecie, jaką głupotą brzmią słowa kogoś, kto umiera i pyta, tak czasami jest, jako fabuła filmowa, czy w powieściach różnego typu. Umierający człowiek wraca myślą wstecz i pyta się, to tylko tyle? A coś chciał, głupcze, więcej. Po prostu byłeś ciągle głupi. Ty nie wiesz, że najważniejsze rzeczy naszego życia są proste, zwykłe. Z czego się składa miłość? Z kolejnego dzień dobry, z kolejnego do widzenia, z kolejnej kromki chleba, z kolejnej szklanki herbaty. Co myślisz, że na czym polega miłość? Na orkiestrze dętej codziennie stojącej w ogródku? Witającej twoją żonę hymnem powitalnym o szóstej rano? Aż policja interweniuje i sąsiedzi też mają rację. Życie to jest zwykłość. Niezwykła zwykłość. Wiesz, jak niezwykła? Tak niezwykła jak ta minuta, która jest przed nami, w którą wchodzimy nie myśląc nawet o niej, a która jest ogromnym darem. Tak. To się nazywa łaska.